Kilkenny to niewielkie średniowieczne miasto położone w południowo-wschodniej Irlandii, liczące nieco ponad dwadzieścia sześć tysięcy mieszkańców. Znane jest również jako miasto marmuru. To obszar o dużym ruchu turystycznym i choć słynie z piwa, zamku, wież oraz katedr, wśród Irlandczyków najbardziej znany jest z hurlingu. Z czułością nazywa się ich kotami. Zaledwie trzydzieści minut na południe od tego miasteczka znajduje się wioska o nazwie Windgap. Jej największym powodem do dumy jest George Clooney, którego przodkowie pochodzili z pobliskiego miasteczka. Jednak rodzina, o której dziś będziemy mówić, to jednak historia tragedii i morderstwa. Rodzina Well. W poranek Bożego Narodzenia w dwa tysiące ósmym roku trzydziestoletnia Sharon oraz jej dwie córki, siedmioletnia Zara i dwuletnia Nadine, zostały znalezione martwe w swoim domu na farmie, na obrzeżach miasteczka. Po odkryciu ich ciał szybko stało się jasne, że nie był to wypadek. To historia matki i jej dzieci oraz dnia, który miał być najcenniejszy ze wszystkich, pełnym radości i ekscytacji porankiem bożonarodzeniowym każdego dziecka, który zamienił się w koszmar. Koszmar, który do dziś prześladuje ich najbliższą rodzinę, przyjaciół oraz całą lokalną społeczność. Nie ma zbyt wielu informacji o wczesnym dzieciństwie Sharon, zanim dołączyła do rodziny Well, gdy miała cztery lata. Z wywiadów z jej bratem Johnem można się dowiedzieć, że Sharon była jednym z trójki rodzeństwa adoptowanego przez jego rodziców, Christy i Nancy. Sharon była życzliwą i lojalną przyjaciółką. Zawsze było wiadomo, na czym się z nią stoi. Nie bała się mówić tego, co myśli. Uwielbiała szkołę, była dobrym uczniem. Kochała ludzi i opiekowanie się nimi, więc nikogo nie dziwiło, gdy zdecydowała się na karierę w branży hotelarskiej. Była silna psychicznie, zawsze przyjemnie było przebywać w jej towarzystwie i bardzo ciężko pracowała, by coś osiągnąć w życiu. We wczesnej dorosłości zmagała się z trudnościami i przeżyła kilka wzlotów i upadków. Ale gdy na świat przyszły jej dziewczynki, całkowicie skupiła się na nich. Były dla niej absolutnym priorytetem. Zara miała siedem i pół roku, a to pół było dla niej bardzo ważne. Była pełna energii i trzymała dziadków w ciągłej gotowości. Christy, jej dziadek, codziennie rano odwoził ją do szkoły, a gdy trzeba było przygotować się do meczu hurlingu lub piłki nożnej, Zara zawsze pomagała rozkładać flagi przy linii bocznej boiska. Chodzili na długie spacery i rozmawiali bez końca. Była bardzo dojrzała jak na swój wiek i nie było tematu, na który nie miałaby zdania. Jej babcia każdego ranka czesała jej włosy przed szkołą, a Zara kiedyś powiedziała, że dziadek jest taksówkarzem, a babcia fryzjerką. Była absolutnie rozczulająca.
Nadine miała zaledwie dwa i pół roku, a jej osobowość dopiero zaczynała się kształtować. Niedawno zdiagnozowano u niej formę autyzmu, a Sharon podejmowała wszelkie kroki, by zapewnić córce potrzebną pomoc. Sharon nigdy nie opuściła żadnej wizyty, zawsze dbając o swoje dziewczynki. Tak samo jak dbano o nią w dzieciństwie. Chciała dać im wszystko, co najlepsze. Przeprowadziła się do domu na farmie, aby być bliżej swoich rodziców i uzyskać wsparcie, którego potrzebowała jako samotna matka. Jej rodzice byli zawsze pod ręką, więc nigdy nie była pozbawiona pomocy. Był to nowy początek dla niej i dziewczynek, a życie zaczynało się układać. Sharon uwielbiała Boże Narodzenie i w dwa tysiące ósmym roku nie było inaczej. Choinka była już ubrana, prezenty zapakowane i ułożone pod nią, a plany na spędzenie świąt z rodzicami ustalone. Czekała też na przyjazd Stevena, gdy cała rodzina miała się zebrać. Bracia, siostry, siostrzeńcy i siostrzenice. Nie wiedziała jednak, tak samo jak jej córki, że tej wigilijnej nocy Sharon położy je spać i pocałuje na dobranoc po raz ostatni. Tej nocy odwiedzi je nie święty Mikołaj, lecz morderca. Wcześniej tego dnia rozmawiała telefonicznie z matką. Była bardzo podekscytowana, opowiadała, że kupiła dziewczynkom wszystko, o czym marzyły. Szeptem dodała, nawet wszystkie rachunki mam opłacone i zostało mi jeszcze trochę pieniędzy. Mama była z niej bardzo dumna. Omówiły plany na następny dzień i pożegnały się. A na marginesie, jeśli ktoś zna irlandzkie pożegnanie mamusi, to wie, że zazwyczaj zajmuje ono połowę całej rozmowy. Gdy dzieci zostały położone do łóżek i spały już głęboko, Sharon zadzwoniła do taty, aby powiedzieć mu droga wolna i że może przywieźć prezenty od świętego Mikołaja dla Zary i Nadine, które bezpiecznie przechowywała w jego domu. Jej ojciec przyjechał około godziny dwudziestej trzeciej, parkując w pewnej odległości, aby nie obudzić dziewczynek. Sharon przywitała go na podwórzu, a prezenty od Mikołaja zostały przekazane. Pożegnał się z nią, mówiąc, że zobaczą się następnego dnia. Rano dziewczynki miały zostać odebrane przez dziadków. Sharon wróciła do środka, zamknęła drzwi, ułożyła prezenty pod choinką i przygotowała się do snu. Tej samej nocy pewien mężczyzna spędzał ją w zupełnie inny sposób. Tego dnia był w pracy, a później poszedł pić z kolegami. Następnie wrócił do lokalnego pubu, aby kontynuować całodniowy alkoholowy ciąg. Gdy noc dobiegała końca, oznajmił swoim znajomym: idę wyrwać jakąś laskę. Ten mężczyzna przeszedł dwadzieścia minut pieszo, długą, ciemną i odludną drogą do domu Sharon. Wiedział, że mieszka tam samotna, bezbronna kobieta z dwójką dzieci. Miał mnóstwo czasu, by się rozmyślić i wrócić do domu, ale tego nie zrobił. Gdy około godziny pierwszej trzydzieści w nocy zbliżył się do domu, panowała całkowita ciemność. Włamał się do środka i zaatakował Sharon w salonie. Wykorzystał ją, udusił, podczas gdy jej małe dziewczynki spały w pokoju.
Następnie przyciągnął jej bezwładne ciało do sypialni dzieci i przykrył je kocem. Przez kolejne godziny przebywał w domu, zastanawiając się, co robić dalej. To, co postanowił, było niewyobrażalne. Jedynym wyjściem z sytuacji, jaką sam stworzył, miało być podpalenie domu i odebranie życia dwóm małym dziewczynkom, aby zatrzeć ślady. Potem opuścił dom, wrócił do siebie i poszedł spać. Później tego samego ranka dwaj sąsiedzi zauważyli dym unoszący się nad domem na farmie. Próbowali dostać się do środka przez drzwi frontowe, ale ogień był zbyt intensywny. Pobiegli więc na tył budynku i przez tylne okno wynieśli dziewczynki. Było już jednak za późno. Dziewczynki i ich matka nie żyły. Na miejsce przybyła straż pożarna oraz garda, a teren został zabezpieczony do oględzin. Detektyw Brian Murphy oraz sierżant detektyw Jim Link przybyli na farmę i podczas wstępnego przesłuchania dwóch mężczyzn, którzy wydobyli ciała, zauważyli, że ciało Sharon było znacznie sztywniejsze niż ciała dziewczynek. To natychmiast wzbudziło alarm. Ten pożar mógł nie być wypadkiem. Ciała zostały przewiezione do biura koronera. Doktor Mary Cassidy, państwowa patolog, przeprowadziła sekcję zwłok wszystkich trzech ofiar. Obie dziewczynki, Zara i Nadine, zmarły w wyniku zatrucia dymem i nie miały żadnych obrażeń ciała. Ich matka Sharon nie miała dymu w płucach. Ustalono, że zmarła w wyniku uduszenia. Najistotniejszymi obrażeniami na ciele były ślady wokół szyi. Linia dekoltu była ściśnięta, co było zgodne z ręcznym duszeniem. Doktor Cassidy wskazała również obecność śladów wskazujących na brutalną próbę penetracji. Powiedziała, że Sharon mogła być duszona w trakcie tego aktu i że możliwe było, iż pasek od jej szlafroka został zaciśnięty na szyi. Na koniec zaznaczyła, że nie można wykluczyć, iż penetracja nastąpiła też tuż po śmierci. Raport ten potwierdził to, czego garda już się domyślała. Rozpoczęto śledztwo w sprawie morderstwa. Zadawano pytania, kto, dlaczego i co najważniejsze, czy był to obcy, czy ktoś znany ofiarom. Jako pierwszą przesłuchano rodzinę, by ustalić, kim była Sharon, kto należał do jej kręgu znajomych i czy ktokolwiek mógł chcieć ją skrzywdzić. Przesłuchiwano mężczyzn z okolicy i pobierano próbki D N A. Zbierano wszelkie informacje, które mogły pomóc w ustaleniu sprawcy tej potwornej zbrodni. Mała społeczność chciała, by morderstwa zostały jak najszybciej rozwiązane. Z zebranych informacji szybko stało się jasne, że morderca jest jednym z nich, a w tak niewielkiej społeczności było to niemal równie wstrząsające jak same zbrodnie. Podczas zbierania informacji, przeprowadzania wywiadów i oczekiwania na wyniki D N A, jedno nazwisko pojawiało się raz za razem. Brian Hennessy. dwudziestotrzyletni mężczyzna urodzony i wychowany w Windgap. Dobrowolnie oddał próbkę D N A i został przesłuchany przez gardę.
Był dobrze znany w okolicy, a jego rodzina znała rodzinę Well. Cichy mężczyzna mieszkający z matką i mający dziewczynę. Pracował jako tymczasowy lokalny listonosz. Sharon znał jedynie przelotnie, ale wiedział, że mieszka sama z dwiema córkami. Hennessy zadawał pytania, których nikt inny nie zadawał. Chciał wiedzieć, czy ogień dotarł do tylnej części domu, czy dach zawalił się na sypialnię, w której znaleziono ciała. Ludzie zaczęli podejrzewać jego zachowanie i garda została o tym poinformowana. Tydzień później, gdy Sharon i dziewczynki zostały pochowane w Nowy Rok, pojawił się na pogrzebie. W końcu nadeszły wyniki D N A. Potwierdziły zgodność z Hennessy. piętnastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku został on ostatecznie aresztowany w swoim domu. Podczas pierwszego przesłuchania Hennessy musiał wymyślić jakąś historię. I była to historia, która zmieniała się nieustannie, w miarę jak garda ujawniała mu coraz więcej dowodów. Hennessy pozostawał chłodny, spokojny i opanowany. Początkowo zaprzeczał, jakoby w ogóle znał Sharon i długo trzymał się tej wersji. W końcu przyznał, że zna ją jedynie przelotnie. Powiedział gardzie, że w Wigilię pracował, a potem poszedł pić i wrócił do domu. Prosto z pubu. Gdy poinformowano go, że przesłuchali jego matkę, a ona zeznała, iż wpuściła go do domu około siódmej rano, jego wersja wydarzeń uległa zmianie. Stwierdził wtedy, że zostawił kurtkę w pubie i wrócił po nią. Jednak nie dali temu wiary. Podważyli jego linię czasową i wiedzieli, że nie mogło mu zająć to tyle czasu. Wyjść z domu, wrócić do pubu po kurtkę i ponownie pieszo wrócić do domu. Gdy przedstawili mu dowody D N A, Hennessy po raz pierwszy zaczął okazywać oznaki presji. Do tego momentu jego zachowanie pozostawało niezmienne, spokojne, chłodne i niewzruszone. Ale zaczęły pojawiać się pęknięcia. W końcu przyznał, że tamtej nocy był w domu Sharon i że to ona zaprosiła go do środka. Twierdził, że odbyli stosunek za obopólną zgodą, ale jej nie zabił. Później, podczas kolejnego przesłuchania, przyznał w końcu, że udusił Sharon, gdy zagroziła, że powie jego dziewczynie o ich kontakcie seksualnym. Zapytany o pożar, powiedział, że nie wiedział, co zrobić i spędził kilka kolejnych godzin w domu, podczas gdy dziewczynki spały, ich matka leżała martwa u ich stóp. Zdecydował się podpalić dom, aby zniszczyć dowody. Wiedział, że dzieci tam są, ale o nich nie myślał. Myślał tylko o morderstwie i zatarciu śladów. Gdy dom stanął w płomieniach, wrócił pieszo do domu. Jego matka wpuściła go do środka, a on zasnął na kanapie. Po przebudzeniu zjadł świąteczny obiad z rodziną, a wieczorem poszedł do domu swojej dziewczyny, jak gdyby nic się nie stało. Mimo że przyznał się do tych czynów podczas przesłuchań prowadzonych przez gardę i został oskarżony o morderstwo, nadal nie chciał przyznać się do winy.
Dopiero w ostatniej chwili, rano, w dniu rozpoczęcia procesu, siedemnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku, ostatecznie przyznał się do trzech morderstw. Zarzut wymuszonego stosunku seksualnego został jednak wycofany. Sędzia wymierzył trzy obowiązkowe kary dożywotniego pozbawienia wolności. Dwie z nich, za zabójstwo córek Sharon, miały być odbywane równocześnie, natomiast kara za zabójstwo Sharon miała być odbywana kolejno. Oznaczało to, że Hennessy powinien spędzić w więzieniu co najmniej trzydzieści lat. Była to bezprecedensowa decyzja w irlandzkim systemie sprawiedliwości. W dwa tysiące dziesiątym roku Hennessy odwołał się od wyroku i wygrał. Jego kara została zmniejszona do trzech dożywotnich wyroków odbywanych równocześnie. Oznacza to, że odbywa jedną karę dożywocia za wszystkie trzy morderstwa. Po sukcesie apelacji rodzina Well stanęła przed nową walką. Walką z irlandzkim systemem sprawiedliwości, aby utrzymać Hennessy'ego w więzieniu. Zgodnie z irlandzkim prawem kara dożywocia odnosi się do życia skazanego, a ponieważ ma on tylko jedno życie, można orzec tylko jedną karę dożywotniego więzienia, niezależnie od liczby odebranych żyć. Politycy są twórcami prawa w kraju. Sędziowie nie mają swobody w zakresie wymiaru kary. Ich ręce są związane. Dlatego gdy Hennessy odwołał się od wyroku, sprawa wróciła do literalnych zapisów prawa irlandzkiego i apelacja została uwzględniona. W tamtym czasie skazany mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie po siedmiu latach. Hennessy miał więc swoją pierwszą rozprawę po siedmiu latach. I została ona odrzucona. Półtora roku później rodziny ofiar nie mogły uczestniczyć w kolejnym posiedzeniu, ale mogły napisać list wyjaśniający, dlaczego nie powinien być zwolniony. Okazało się jednak, że ten list był przekazywany Hennessy'emu przed rozprawą, co ponownie wywołało ogromne cierpienie u rodziny Well. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku uchwalono nową ustawę, która zmieniła minimalny okres ubiegania się o warunkowe zwolnienie z siedmiu do dwunastu lat. Hennessy złożył wniosek po raz drugi pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i do dziś rozprawa nie została jeszcze wyznaczona. Średnio faktycznie odbywana kara dożywocia w Irlandii wynosi około dwudziestu lat, dlatego Hennessy spędził już dwanaście lat w więzieniu, ale może odsiedzieć jedynie kolejne osiem. Można również składać wnioski o zwolnienie warunkowe co trzy do czterech lat, aż do skutku, co za każdym razem ponownie przeżywa rodzina ofiar. Jakby tego było mało, gdy wyjdzie na wolność, nie zostanie wpisany do rejestru przestępców seksualnych, ponieważ zarzut wymuszonego stosunku został wycofany. Ta historia nie ma szczęśliwego zakończenia i nie niesie żadnej nauki. Ludzie zrobią to, co chcą, kiedy chcą i z kim chcą, bez względu na konsekwencje. Życie straciła matka wraz z dwójką swoich pięknych dzieci.
Rodzina straciła córkę, wnuczkę, siostrę, bratanicę i kuzynki, tylko dlatego, że ten mężczyzna tak postanowił. I tak oto dobrnęliśmy do końca historii. Bardzo dziękuję za jej wysłuchanie. Postaram się teraz dać ich troszkę więcej, skoro mam ten okres przedświąteczny i z tego co wiem, szykujecie się w domach i włączacie mnie w trakcie czasami nawet i lepienia pierogów. Tak przynajmniej wyczytałem w komentarzach. Także dziękuję za to, że jesteście i do usłyszenia już niedługo. Zostawcie proszę subskrypcję i polubienie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli ktoś jest po raz pierwszy na moim kanale, niech zerknie w całą historię filmów. Jest ich całkiem sporo do nadrobienia. Do usłyszenia!